Siema, siema ludzie, z tej strony BloodSword. Nagram dzisiaj sobie Shakes and Fidget. Nowa ten. Chcę wam pokazać, jak ten, jak się w to gra. Bo yy, zainstalowałem sobie tą grę właśnie. Po to, by... Nie wiem po co w ogóle. Żeby sobie w coś pograć, może dlatego. Hmm. Sprzedaj, sprzedaj. Wyposaż. Użyj, wyposaż. Mhm. Zbrojownia. Mogę to sprzedać, ten miecz już. Klony pani. Muszę sobie popatrzeć ten. To mi się opłaca. To też mi się opłaca. To mi się już nie opłaca. Dobra, tak. Użyj. Kurde macie, ale jestem głodny. A muszę najpierw nagram odcinek, a potem zjem coś. Bo inaczej to nie dam rady. No. Już i już. Nie, to... To. Ciekawe, czy coś będzie i jest złoto? Nie. cztery i dziesięć. No i nice. I świnia, wilk. Wilk już kupiony. To co, walczymy? tysiąc dwieście H P, mula. Dużo.
O, spróbuję. Może mi się nie udać. Nie, what the fuck shit. Co ty mi dał? Nie, słaba nagroda. To, to mija. Załóż gildię, no właśnie. Zakładamy sobie BloodSword. Jak mój nick. Załóż za dziesięć. Jesteśmy w taberni. Co tu można? Opis. O, opis. Napiszemy teraz. <clears throat> e, klan youtubera. Dwukropek. Tu, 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 BloodSword. Ulepszenie to jak na razie nie. Chyba że lub dziesięć portal. Mhm, dobra, tutaj każdego ten, zapraszam właśnie do gildii BloodSword, tak jak mój nick. Zakon o hełm. O taki trzymacz, taki tarcza, o taka, o takie, coś takiego, zakon, taki, o taki tarcza, zielone, na czerwone, takie i to tyle. Zastosuj. No, karczymy, a dobra, easy win już widzę. I dobra, dobra, mam ten. Tutaj coś. Hmm. Nie, dobra, to sobie wezmę. Szczęście plus dziesięć, dobra. Tutaj już mam wszystko. To, o, co to było? Nie wiem, ale czemu nie mogę ten... Aha, no właśnie. Mo, mam twierdzę. Mogę ją zbudować już chyba. E, wymagane twierdze na poziom szósty. Skarbiec wymagany ten. A twierdza gdzie idzie?
Otwieram został od poziomu dwudziestego piątego poziomu postaci. Dobra, to kart. Pójdźmy ten, jaki mam siódmy. O, to jest youtuber kropek BloodSword. Dobra, co już mam karczmę? Ta, już mam karczmę, jakiś pajączek. Uuu, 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 co to było, co to było? Yy, dobra, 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 szybko, szybko, nie to, nie to, nie to. Yy, żebyś poczytała trochę zbrojownia. Postać. No właśnie. Klepsydra ruchomych piasków masz. To jest genialne. Bo, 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 bo. Trzeba trochę tego golda już wydawać, bo jak mam już klan, to mogę wydawać. I wytrzymałość, żeby mieć więcej H P. I potem trzeba zręczność też dać. Też dać. E, e, weźcie mi powiedzcie, jak się odblokowuje te, te, te właśnie twierdze, te lochy. Jak się to odblokowuje? Weźcie mi napiszcie w komentarzach. Jakbym mógł was prosić, bo nie wiem sam. O, agildia. tysiąc trzysta no może bardziej będziemy w górę. Pupile. Nie ma. Twierdza, o, jak oni są ten podziemne. Chyba tego jeszcze nie ma w grze. Aparat w... Zakręcimy raz. Wygrałem takie jedno. To i tak nie odblokowuję. I... Dobra, nie wiem ten, ale... O, atak. Nie, jak na razie nie będę tego ataku o nic. Dobra. Zapraszam do mojego klanu. BloodSword. Proszę bardzo. Zapraszam chętnie. <clears throat> Pierwsza osoba, pierwsza osoba będzie mile wi- witana. Więc dzięki za oglądanie. To już Shake and Fidget. Bye bye.